Cześć, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Wyzwania Dziesięcioleci. Dzisiaj w końcu postarzymy dziewczyny. Idzie też Felix ma urodziny, bo jest środa i ja w sumie jakby patrząc na kalendarz, ja stwierdziłem, dobra, mam niedzielę, do środy to ja sobie zagram w te dni, ale zapomniałem, że sobie ustaliłem w poprzednim odcinku, że Felixa urodziny zrobimy wcześniej. Ale o tym zapomniałem. <laughs> Dlatego dzisiaj będzie dzień pełen urodzin, bo będzie aż ich 3. Jeżeli chodzi o to, co robiłem pomiędzy nagraniami, jak widzicie, postawiłem tu stoisko i Rosaria próbowała sprzedawać swoje towary. Czy jej to wyszło? No nie. <laughs> Po części nie, ale pozna bardzo dużo ludzi z miasta, bo też bardzo dużo ludzi przerobiłem. Tutaj, jeżeli chodzi o nasze miasto, jakby przerobiłem wszystkich, wyglądają tak jak dziesięcioleci, więc normalnie możemy sobie wychodzić na miasto, tylko że pewnie gra mi będzie generować simów, którzy nie będą mi pasować, ale to już nie moja wina. Ja robię to, co mogę po prostu. <laughs> Co jeszcze? Rosaria jest w ciąży. O tu. Trzeci trymestr za 17 godzin. Oczywiście przed porodem trzeba będzie tutaj postawić jeszcze jedną kołyskę na wszelki wypadek, jakby były, nie daj Boże, trojaczki. Chociaż nie wiem. Rosaria, czy ty już jest? Tak. Ty już możesz wstać i możesz wziąć resztki i będziemy dzisiaj robić pranie. Ty też możesz się obudzić. Zbierz cały plon, podlejesz. Jezu, a Ellen jest znowu brudna. Odchwaszczaj, opryskaj i rany boskie, masakra. A i mamy jedno jajeczko do wyklucia, więc będziemy mieli kolejną kurkę. Czemu to są tylko 3 kury? Nie były... Nie. O nie, chyba tylko były 2, mi się wydaje. Jezu, wyczyść Ellen, kurde. Oho, jeszcze ta głodna. Czyli nie robisz prania, tylko ty dajesz... A nie. Nie. Buntuję się. Gotuj. Rób mi ciasto natychmiast. Ej, nie gadajcie, że ja nie mogę zrobić ciasta. Halo. No mogę. Elektryczność nie działa bez przyłącza. Ale to, że co, że ja nie mogę...
Że ja tu nie mogę nic, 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 żadnego tortu? No ej, nie gadajcie mi. To wait. Na tą jedną rzecz my sobie to zmienimy, żeby ona mogła zrobić tort. Białe ciasto. Nie, zostaw Zelinę. Dobra. Tutaj proszę robić mi ciasto. Ono nie ma smakować, ono ma po prostu być. <laughs> Żeby oni mogli zdmuchnąć sobie świeczki, żebym ja miał spokój. Ty co robisz? A ty zbierasz plon. O, mamy wiśnie, mamy jagody, mamy? Faktycznie, ale to dobrze, bo będę mógł sobie dosadzić. Co tu jest? Maliny tu są. Rana, ale to jest masakra. Bez Rosarii to jest... Co ona już tutaj idzie? Oho, idzie zjeść zupę. Ale dobrze, niech sobie zje. A ty... Nie, ty zostaw tatę. Ty możesz sobie... A, nie możesz. No to czekasz na ten. Na tort. Świeczki urodzinowe. Świeczki daj. Świeczki daj. Zanim Zelina. Pomóc zdmuchnąć świeczki. Chociaż może najpierw... Nie, najpierw dzieci. Regina, zapraszam. Gdzie ty idziesz? Gdzie ty leziesz? O, bierz Reginkę. Idziemy zdmuchnąć świeczki. Boże, one będą dzieciakami. One w końcu będą mogły normalnie chodzić po tych schodach. <laughs> O rany. Dmuchej. Super. Jaką ona ma cechę? A nie, ona dopiero będzie miała pierwszą cechę. A to sobie zobaczymy. Tutaj jeszcze dodaj świeczki. O, dobra. Ona była aniołkiem, tak? Nie chcę takiej cechy. Też takiej nie chcę. Żarłokiem? No nie.
Trochę mi to pasuje. Okej. Mhm. Społeczne? Regina? Społeczne? Okej. Tak mi się wydaje, że to tak będzie. Pomóż zdmuchnąć świeczki Zelinie. Czemu nie możesz? Pomóż jej zdmuchnąć świeczki. Zelina, odsuń się, bo może przeszkadzasz. Pomóż zdmuchnąć Zelina. O, proszę bardzo. Ten już ma czwarty poziom ogrodnictwa. Rany. Zelinka. Regina biedna. Je zupę już. Okej. I ona jeszcze raz doda te świeczki. Tak, świeczki, świeczki. Bo jeszcze Felix musi zdmuchnąć. Dobra, ona była niezależna. Może nie na tak wczesny wiek? Towarzyska też. Zapaleniec nie, bo kompletnie nie ma... Aktywna? Też nie? Też nie? Nie? Zelina? Miłośniczka muzyki. Może być. Kreatywna? Kreatywna. Okej. Tak jest. Mój drogi. Zdmuchnij te świeczki. Bo to już też twoja pora, prawda? No prawda, no 0 dni, no. Zaraz też będziemy zmieniać dziewczyny. Jak na razie <laughs> wyglądają okropnie. Chodź no tu. Staruszku, bardzo szybko to zleciało. A ty idziesz do toalety, już nie możesz. Ale dobra, niech... Co ona tak biegnie? No dawaj. Dmuchaj. Oho. No i jest. Zmienił grupę wiekową. Ale nie zmienił się praktycznie wcale. Dobra.
Idę do kasa i pokażę wam, jak już będą dziewczyny wyglądać finalnie. Okej, więc tak wygląda Regina. Tak wygląda z bliska i w sumie to tak, tu ma taki strój, ten sam ma w sportowym, imprezowym i na ciepłą pogodę. Tak wygląda jej wizytowy. Tak ma do spania, do pływania i na zimną pogodę. Słuchajcie, mam tak mało modów, że naprawdę nie wiedziałem, jakie ubrać na zimną pogodę, <laughs> więc Zelina ma to samo. Tak wygląda jej strój codzienny, tak samo sportowy, imprezowy i na ciepłą pogodę. Tak wygląda jej wizytowy. Tak wygląda do spania, do pływania, no i na zimną pogodę. A Felix? Czy Felix? On cały czas chodzi w tym, bo on nie ma w ogóle kiedykolwiek chodzić w tym stroju, który ma jakby zrobiony od początku. No ale no cóż, chodzi cały czas w tym. Może kiedyś mu zmienię na jakiś inny strój roboczy. Dobra. Do Rosarii też nic nie muszę. Widzimy się już w rozgrywce. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już z powrotem. Ona się kąpie, tak? Nie kąp się, słońce. Ty musisz najpierw iść do toalety. To jest... O cię, drogi panie. Co ty tu jeszcze robisz? Dobra, raz wymienimy, ale tylko raz, bo to jest jakaś masakra. Weź skorzystaj. Rosaria. Kwiaty. A, dobra, nie mamy nic. No to pora zrobić pranie. Brak dostępnej bali. Jak to brak dostępnej bali? Przestań. Pierz w bali, bo... Oj, oj, oj. O, Zelinka. Nie, bo ty się sikasz. Leć do toalety. Tu, leć tu. Skorzystaj, już. Jezu, to chociaż tu podejdź. Nie zdąży. A wręcz wątpię. Ta też. <laughs> To jest jakaś masakra. Ta jedna toaleta nam nie wystarczy, słuchajcie. To będzie wyczyn. Ty z nikim nie rozmawiaj, ty idź. Zostaw Zelinę, zostaw. Ty musisz coś tu zrobić, ty musisz opryskać wszystko. To przede wszystkim, jak tam kurki. Rozrzuć karmę. Jezu, jeszcze trzeba uzupełnić karmę Ellen. O cię cholera, ty jeszcze jesteś w ciąży.
Powiem tak. Będzie ciekawie. Weź sobie to zjedz. No dobra, zdążyła nawet. Super. Później przyjdziesz sobie to zjesz pomidorową. A biedna Rosaria. No nic, no będziesz... Możesz skorzystać, nie? Ale czy zdążysz? To ja nie wiem. Ten sobie opryskuje, niech sobie opryskuje. Dzisiaj chyba nie będziemy robić targu, nie mamy czym handlować, nie ma co robić. Jak tam nasz stan? Możemy trochę zawekować pieczarek. Właśnie możemy tu dać i pietruszkę, i to, i to. Tu też. To od razu możemy sprzedać, bo i tak nam nie jest do niczego potrzebne. Te dzwonki możemy dać do Rosarii. Rosaria sobie to da jako środek dodatkowy. O, tu. Wy nie możecie prać w bali. Jak skończycie, to możecie sobie odrobić lekcję. W sumie będziecie chodzić do szkoły, bo czemu nie? Nie wiem nawet, czy w zasadach jest coś o szkole. Dobra, to już za was zrobię. Ten tort też możemy schować. Ty już bez tego, ty już dodaj ten środek i piesz dalej. Aha, wyładuj i przenieś. Rozwieź. O, dobra. A jak tutaj? Tutaj dalej. Tu jeszcze możesz odchwaścić. Coś jeszcze? Chyba nie, chyba wszystko. Dobra, ona porozwiesza, zajmiemy się trochę wykowaniem. Gotowanie już mamy na 6. poziomie. A i tak, i tak nic nie możemy zrobić. Jak tam dziewczyny. <laughs> Wspaniałe są. Ciekawe, jak będą wyglądać jako nastolatki. O dobra, ona tu idzie już. Dobra. Aha, miałem włączyć z powrotem wyzwanie parceli. Bez przyłącza. Okej. Wykowanie. Dżem jagodowy, okej. Coś jeszcze możemy sobie zawekować? W ogóle cukier mamy 1 na 1. Musimy kupić cukier. Majonez możemy zrobić. Krem.
Dżem z krowojagody? Co? Sałat, arbuz w słoiku, syrop, o, syrop czekoladowy. Nie mamy jeżyny? Czekajcie no. O, bo nikt ich nie zebrał. Felix, weź zbierz cały plon. Tutaj wszystko po kolei i skorzystasz sobie. Najpierw to, a potem będziesz odchwaszczać. Tutaj chyba coś świeci, czy nie? O, świeci. Okej, one tutaj sobie łażą. Jak tam Henfer? Jesteś okej. Bardzo niski, umiera z głodu. Dlaczego? No już jesz sobie. A ty zaspokojona, zaspokojona. To tylko ty taka. Rany biedny. Co się... A, stoją z okazji twoich niedawnych urodzin. Okej, czyli tylko jeżyny. To sobie damy tutaj. Wekowanie. Ile mamy cukru? To mnie ciekawi. Czy już się nam cukier nie kończy? A nie, jeszcze trochę mamy. Mleko. Dobra, to ona to zawekuje wszystko. I... O, dobra. Czemu ty... Co? O ty kurde! <laughs> Jak wysoko to postawiła w ogóle. Chciałbym... Co bym chciał? Aha, jeszcze tu to wstawić. Tutaj tą fasolkę. Otworzę sobie. W sumie po południu też możemy zrobić... Pomidory sobie zostawimy na później. To weźmiemy, to weźmiemy. Co jeszcze możemy wziąć? Ja sobie te pomidory też, ale nie wiem, czy ktokolwiek nam to kupi. Jak tam wam idzie? Całkiem okej. Odpowiedzialność wam wzrasta, super. Co ty, Regina, możesz robić?
Weź obejmij. Czy ty możesz na przykład pójść? <gasps> O, wyczyść, Ellen. Weź tu pogłasz z entuzjazmem. Może jak umiesz tańczyć. Co ty idziesz? Nie, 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 nie. Ty masz za dużo rzeczy do zrobienia. Teraz damy sobie to tu i wyłóż towar na stoisko. Coś jeszcze tutaj? Nie. Zelina, co ty robisz? Bo nie inaczej, co możesz robić? Weź tu podejdź. Możesz się bawić? Ulep coś nowego, o. Tak. Aha, obsługuj stoisko. Co to jest? Butelka mleka to jest. Rozpocznij sprzedaż garażową. Ciekawe, jak to do nas przyjdzie. Czemu tu jest pusty talerz? Mogę go wsadzić. O, tu. <laughs> Super. O, cześć. Zachwalaj towar. Miron Roswell. Tu kto? Simon Scott. Też zachwalajmy towar. Co to? Dlaczego to tak się robi? O nie. O, jest i Sara. Zachwalaj towar. Taniec mam we krwi. Nie, nie lubisz tańczyć. <laughs> O, chyba nie chcieli nic kupić. O, kto to? Amber Roswell. Zachwalaj towar. Nie, tylko tak. O, dobra, zabawnie. A ty idź sobie. Ciebie tu ma nie być. <laughs> Dziękuję. <laughs> Zachwalaj towar. Czy są jeszcze jakieś interakcje? Że kluby to nie, ale... No patrzcie. O, zabawne powitanie. Zachwalaj towar. Czy ja mogę ich jakoś jeszcze zachęcić? Ceny to już mamy wygórowane, kurde. Ale że nie mogę w żaden sposób jakby... O, kto to? Marka Watson, zachwalaj towar. Że ja tutaj nie mogę jakby inaczej ich jeszcze zachęcać do tego kupna.
O, no. Rany boskie, no idź sobie. Ej, bo tutaj coś jest nie tak. Ktoś musi chodzić w zepsutym... To ty mi robisz takie bugi? Wielkie? O rany. Jedna sukienka, ile hałasu. Patrzcie to. O, Regina. Jezu, Regina, ty nie pachniesz za dobrze. <laughs> O rany. O kurki. O tutaj wysiada jajo. O, tu sobie gadają, a ty dalej się biedna męczysz, to jest kosmita? <laughs> Czy ja komuś tu jeszcze mogę przyjazne powitanie? Tego pana sobie, o. Czy to znowu ona? Tak, to znowu ona! Czy wy to widzicie? Halo, pani burmistrz? Pani się dobrze czuje? O, kto to? Sheila Watson, okej. Jezu, pani burmistrz! <laughs> Widać ją z kilometra. O rany. O, Sara przyszła. Nie możemy nic? No to podziel się wielkimi wieściami. Widać po tobie. Jak tam ten? Za 6 godzin trzeci trymestr, okej. Czyli w następnym odcinku znowu będzie poród. O rany. Za dużo tych dzieci. Strasznie mało zarobiliśmy. Może powinniśmy... A czemu nie obsługujesz stoiska, halo? Idź sobie, Liliana. Podnieś ceny, zmniejszmy im ceny, może będą chcieli więcej. Zachwalaj towar, zachwalaj. Kupcie coś. No kup. No nie, o dobra, coś tu wyszło.
No nic. Chyba. Dobra. Wyczyść stanowisko. A wy już sobie idźcie w swoje strony. Idź sobie, idź sobie. Dobra. Idź do toalety, później sobie zjesz. Weź resztki. A zabawne, nie wiem, co ty byś mogła porobić, żeby było zabawnie ci. Jarmarczny Rosaria wiernie służy lokalnej społeczności, dlatego Sara z radością sprawi jej przyjemność. Chcąc dalej pielęgnować codzienną tradycję jarmarcznych przyjaźni, Rosaria może podarować wybrawnemu mieszkańcowi. Jeszcze okej. Jak tu ci zabawę? Nigdy nie miałem z nią problemu w sumie. Może sprzątanie, bo ty jesteś chyba schludna, nie? No jesteś, to może ci to poprawi humor jakkolwiek. Regina, sprzątnij. Czemu? A teraz? Dobra, nieważne. Weź tu się obejmij. Baw się. Z tymi klockami ja już nic nie możesz zrobić. To możesz się tym pobawić. Jej, ale oni się... Oni chyba cały czas ze sobą rozmawiają, odkąd Rosaria robiła wszystko. Ty zostaw już i zajmij się sobą. I przy okazji możesz już pójść spać, jak zjesz. Ona zje. O, patrzcie. Sprzątnij z wigorem. Nie, nie pójdziesz jeszcze spać. Właśnie pomóż w wykluciu. Przyjdziesz, wykluje się. I w sumie będziemy mogli już kończyć ten odcinek, bo on już będzie dosyć długi. I tym akcentem chciałbym zakończyć już ten odcinek. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z wszystkimi filmikami, będziecie mieli, mam nadzieję, powiadomienia. I co, do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, cześć!